Ok, no to rozwińmy ten temat. Dlaczego jedne zdjęcia przykuwają naszą uwagę, a inne nie? Co sprawia, że akurat tę fotografię uważamy za interesującą i mówimy, że ona nam się podoba? Czy dlatego, że została zrobiona drogim, profesjonalnym aparatem? No nie, przecież oglądając obrazy nie wiemy, czym zostały wykonane, a wiele fantastycznych zdjęć robi się dzisiaj telefonami komórkowymi. A może dlatego, że została świetnie obrobiona? Ma na przykład jakiś popularny filtr. Tylko że dzisiaj większość zdjęć jest przecież obrobiona, a nie przyciągają one naszej uwagi. To dlaczego jedne zdjęcia oddziaływują na nas, a inne nie? Dlaczego na przykład prasowe zdjęcia bardzo często są nagradzane, przykuwają uwagę, mówimy fajne zdjęcie, ale fota. Odpowiedź mogę Wam udzielić, dzieląc się swoim doświadczeniem osoby nadzorującej wielu fotografów w jednej z największych redakcji w Polsce. Otóż najważniejszą rzeczą, aby Wasze zdjęcia skupiły uwagę widza, to jest temat i w drugiej mierze kompozycja. Kompozycja składająca się z socjotechnik odbioru obrazu fotograficznego. Socjotechniki odbioru zawierają się oczywiście w kompozycjach i zasadach im towarzyszącym, tylko nie w samych kompozycjach, jak najczęściej uczą. To musi być konglomerat, miks kompozycji i zasad. Dopiero one powodują, że my mówimy super zdjęcie, podoba mi się, fajne, bomba. I oczywiście przeciętny widz nie wie, dlaczego jemu to zdjęcie się podoba, ani jaka socjotechnika na niego oddziaływuje. On w ogóle nie ma zielonego pojęcia o tych socjotechnikach. Ale fotograf, jeśli chce, aby jego zdjęcia zwracały uwagę, to on musi wiedzieć, co i jak ma zastosować. Większość osób robiących zdjęcia, które ja widzę, to myśli tak. Robię słabe zdjęcia, bo mam słaby aparat i z czasem kupuję sobie lepszy. No i nadal robi słabe zdjęcia. Czyli jak on myśli, no muszę kupić jeszcze lepszy aparat, ten najdroższy, bo to on robi te super zdjęcia. I jak już sobie kupi ten aparat, no znowu te zdjęcia nie przyciągają uwagi. Dlaczego? No on myśli, bo nie mam tych super drogich obiektywów i kupuję zoomy ze światłem 2.8, stałoogniskowe obiektywy ze światłem 1.4, 1.2 i się okazuje, że nadal nikt nie zwraca uwagi na jego zdjęcia. Co robi dalej? No muszę nauczyć się lepiej obrabiać te zdjęcia, bo to obróbka powoduje, że przecież te zdjęcia są takie super. No i idzie na wiele kursów. I nadal brakuje mu najważniejszej rzeczy. Ja osobiście nie wiem, dlaczego w Polsce utarła się taka ścieżka rozwoju ludzi fotografujących w odwrotnej kolejności.
To szybko ich zniechęca i nie mają dobrych efektów. A ich hobby nie przeradza się też w pracę i możliwość zarabiania na zdjęciach. Podsumowując, aby robić dobre zdjęcia wybijające się z tłumu, musicie skupić się na temacie i kompozycji. Nawet bardzo słaby temat można atrakcyjnie opakować kadrem, kompozycją, zasadami, czyli socjotechnikami odbioru obrazu. Reszta aspektów, takich jak superaparat, superobiektyw, superobróbka, to jest rzecz wtórna. Oczywiście nie twierdzę, że ona jest niepotrzebna, ale wtórna. Bez tematu zdjęcia i bez wciągającej kompozycji nigdy nie będziecie robili wyróżniających się zdjęć. Sam superaparat, superobiektyw, superobróbka Wam nie pomogą. Jeśli chcecie zgłębić temat i zobaczyć na przykładach, jak stosować najważniejsze socjotechniki ukryte w kompozycjach i zasadach im towarzyszących, to zapraszam na mój trzyczęściowy kurs, gdzie w sumie niewiele ponad godzinę omawiam wszystkie najważniejsze socjotechniki i pokazuję ich zastosowanie na przykładzie własnych zdjęć, które wykonałem do gazet i jakie zostały potem opublikowane. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W swoim życiu zawodowym, kiedy nadzorowałem pracę wielu fotografów, spotkałem kilku fotoreporterów, którzy znakomicie stosowali socjotechniki odbioru obrazu. Robili znakomite zdjęcia, doceniane, nagradzane, ale sami nie potrafili rozebrać na części pierwsze, dlaczego ich zdjęcia są świetne. Oni mieli to coś, co nazywamy intuicją i wrodzonym talentem. Ale wrodzony talent jest dany naprawdę tylko nielicznym. Pozostałym polecam i pozostaje edukacja. Taka jak mój krótki, tani kurs, z którego wiedzę od razu będziecie mogli zastosować niezależnie, czy fotografujecie aparatem, czy telefonem komórkowym. Serdecznie zapraszam.